Witam serdecznie Państwa. Znajdujemy się w Brodnicy, w przepięknym miejscu w Przedzamczu Brodnickim na 8. Międzynarodowym Jarmarku Ekologicznym. Jarmark przede wszystkim został stworzony po to, żeby promować żywność ekologiczną, jak również zdrowy styl życia. Jak Państwo byście tutaj przybyli, zobaczyli, co tutaj się dzieje, byście byli pełni podziwu dla naszego miasta. Po mojej prawej stronie jest miasteczko medyczne, gdzie można wykonać podstawowe badania zdrowotne. Miasto od wielu lat prowadzi taką działalność, że w trosce o mieszkańców organizuje ten piknik ekologiczny. Oprócz tego miasto w tym roku przystąpiło do programu Zdrowa Gmina. Myślę, że te nasze działania przede wszystkim przyczyniają się do tego, że podnosimy jakość zdrowia naszych mieszkańców.
Konkurs Zdrowa Gmina, do którego przystąpiliśmy w tym roku, jest szansą dla miasta, ale także dla mieszkańców, aby usłyszeć o projektach, o możliwościach, o programach, w ramach których można badać się bezpłatnie, aby zapobiegać najpoważniejszym chorobom, które dziesiątkują mieszkańców, między innymi chorobom nowotworowym.
Wojewódzki Ośrodek Koordynujący Bydgoszczy stara się prowadzić działalność polegającą na jak największym rozpowszechnieniu badań profilaktycznych. Spotykamy się z pracownikami samorządów, tłumaczymy, dlaczego profilaktyka jest ważna, gdzie można wykonywać badania profilaktyczne. Współpracujemy w zakresie rozpowszechniania naszych materiałów edukacyjnych. Pracownicy Wojewódzkiego Ośrodka Koordynującego często bywają na takich spotkaniach jak tutaj. Staramy się bezpośrednio rozmawiać z kobietami, przekazywać im wiedzę o profilaktyce w zakresie raka szyjki macicy i raka piersi.
Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym dzieje się tutaj wielu rzeczy. No, przyjechało dużo wystawców ekologicznej żywności. Żywność jest bardzo zdrowa z naszych terenów brodnickich, także zapraszamy do naszego miasta, żeby można jak najwięcej z naszych uroków, z naszej żywności korzystać. Oprócz tego mamy te zdrowe miasteczko, gdzie można wykonać podstawowe badania medyczne, zmierzyć sobie poziom cukru, poziom cholesterolu, można zmierzyć sobie ciśnienie tętnicze. Ta profilaktyka przyczynia się do tego, że nasze społeczeństwo z roku na rok jest coraz bardziej zdrowsze. Oprócz tego no, jest wiele rzeczy takich, które zabezpieczyliśmy dla naszej młodzieży i dla naszych milusińskich. Są konkursy zdrowotne, konkursy ekologiczne. Społeczeństwo się bawi. Myślę, że wspaniała inicjatywa.
Chciałabym, wykorzystując tę szansę, zaprosić wszystkich mieszkańców, aby skorzystali z szerokiej oferty badań, skorzystali z badań mammograficznych, które już są, ale jeszcze będą, z badań cytologicznych, z badań w kierunku nowotworów trapiących mężczyzn, Z badań, które pozwolą zapobiegać nowotworom skóry i wszystkim innym chorobom, abyśmy w tym mieście żyli szczęśliwie i zdrowo.
Czyli jeżeli Państwo zainteresowaliście się naszym piknikiem ekologicznym, w przyszłym roku serdecznie zapraszamy. Wspaniała zabawa. Dziękuję bardzo.